Drodzy, zadanie czwarte. Pod jakim kątem krawędź boczna czworościanu foremnego jest nachylona do podstawy? No to tym razem mamy do czynienia z kątem między prostą a płaszczyzną. Zobaczmy. Jak sobie wszystko ponazywam, A, B, C, spodek wysokości S, wierzchołek. No to widzimy, że krawędź B W ma rzut prostopadły na płaszczyznę podstawy w postaci odcinka S B. Czyli tu się znajdzie kąt alfa, którego szukamy. Kąt, który już jest płaski. Zatem, moi drodzy, mamy tutaj trójkąt prostokątny. Wiemy, że jest to czworościan foremny, czyli tu wszędzie sobie mogę napisać A. Wobec tego nic, tylko wykorzystać jakąś funkcję trygonometryczną kąta alfa dla trójkąta B S W. Jaka to będzie funkcja? No widać, że kosinus, tak najłatwiej. Czyli będziemy analizować stosunek S B do B W, tak? S B do B W. Znakiem tego, moi drodzy, trzeba wyznaczyć S B. Nie mylić ze służbą bezpieczeństwa. Równa się. Jest to tym razem dwie trzecie, tak? Dwie trzecie wysokości, tak? Podstawy. Czyli dwie trzecie A pierwiastek z trzech przez dwa. Dwójki się nam skrócą. Zostanie A pierwiastków z trzech przez trzy. No to, moi drodzy, skoro S B jest już praktycznie dane za pomocą A, A jest dane, no to już możemy napisać z trójkąta prostokątnego B S W wynika nam co? No, że kosinus kąta alfa równa się S B do B W. Czyli kosinus kąta alfa równa się S B, to już wyliczyliśmy, że to jest A pierwiastków z trzech przez trzy, a B W to jest A. Czyli kosinus kąta alfa równa się A pierwiastków z trzech przez trzy razy odwrotność mianownika, czyli jeden przez A. Czyli równa się pierwiastek z trzech przez trzy. No ktoś by już szybko pobiegł do naszej tabelki, tak? Że takie coś mu się kojarzy, pierwiastek z trzech przez trzy. No ale niestety nie przy kosinusie, <laughs> tak? No, czyli trzeba, moi drodzy, co zrobić? Yy, no gdzieś na kalkulatorku wyznaczyć yy, postać yy, dziesiętną kosinusa alfa I dopiero sprawdzić w tablicach, tak? Czyli tutaj zaraz sobie wyznaczymy postać dziesiętną. No tak, wyznaczyliśmy, że kosinus alfa to jest yy, zero przecinek pięć siedem siedem, gdzieś tak mniej więcej. A stąd wynika z tablic, że alfa jest równe, proszę głośno jeszcze raz,
To dokładnie jest pięćdziesiąt cztery, siedemdziesiąt trzy.
pięćdziesiąt cztery przecinek siedemdziesiąt cztery stopnia. No i to wszystko. Dziękuję.